Budowa osiedla Luizy to jedna z największych inwestycji na terenie gminy. Wszystkie prace przebiegają zgodnie z planem. Budynki osiągnęły niemalże docelową wysokość, a wewnątrz wykonywane są już prace instalacyjne. W pierwszym etapie przy ulicy Cieszyńskiej powstaną dwa sześciokondygnacyjne budynki po dwadzieścia pięć mieszkań. Będą to w większości mieszkania trzypokojowe o powierzchni sześćdziesięciu trzech metrów. Ponadto w każdym budynku będzie jedno mieszkanie do osób z niepełnosprawnościami oraz po pięć mieszkań trzydziestometrowych. Budynki będą wyposażone w windę, a każde mieszkanie będzie miało balkon. W piwnicach będą części przynależne, rowerownie, wózkownie i suszarnie. Zakończenie prac przewidziano na przełom dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.